Cześć wszystkim! Dzisiaj zabieram Was ze sobą i mam nadzieję nagrać jednodniowego vloga. Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale postanowiłam, że zabieram Was ze sobą na miasto. To znaczy może od samego początku. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja zauważyłam u siebie taką zależność, że jak zbliżają się święta, to też zbliżają się wydatki i te wydatki się jakoś mnożą. U mnie na przykład popsuł mi się odkurzacz. Komputer, no to już jakiś czas temu, więc potrzebuję nowego odkurzacza, komputera. Muszę kupić drukarkę, bo za każdym razem albo jeżdżę drukować do Bogumiły, albo do biblioteki i kurde, no już przydałaby mi się drukarka, ale chcę laserową, bo ja ogólnie nie za dużo drukuję, więc nie chciałabym, żeby ten tusz mi się, żeby ten tusz zasychał po prostu, bo tak zazwyczaj się działo. I zamarzyła mi się taka prawdziwa, puchowa, gruba kurtka, ale taka aż do łydki prawie, taka wiecie, naprawdę długa. Mierzyłam jedną, ale była w promocji na minus 50, bo teraz te Black Friday i tak dalej. Z 4000 koron na 2, naprawdę zarąbista, ale XS-ka, więc niestety na mnie była za mała. I była też XL-ka, więc pewnie dlatego przecenione, bo takie mało chodliwe rozmiary. I co? I właśnie chcę taką kurtkę kupić. Mam ten płaszczyk, ale on nie jest wcale taki ciepły. I mam też jedną taką kurtkę naprawdę już od kilku lat, ona jest bardzo ciepła, na takie naprawdę mrozy większe, ale ona jest taka bardziej sportowa, że do kozaków jej na przykład już nie założę. I zamarzył mi się taki płaszczyk i właśnie dzisiaj też mam w planie takiego płaszcza szukać. Przejeździłam już kilka sklepów i nic nie znalazłam, co by się wpasowywało w mój budżet. I została mi jeszcze Zara tak naprawdę, więc jadę dzisiaj do Zary. No, także jedziecie ze mną. Tak jak widzieliście, pomierzyłam kilka płaszczy. W sumie to 3. Byłam najpierw w H&M-ie, to nagrałam. Czekajcie, bo strasznie świeci słońce. Nie będzie mnie widać, ale mnie słychać.
I we wszystkich wyglądam po prostu jak wielka bomba, bo one nie są taliowane i takie jakieś dziwne, rozszerzane na dole, więc to totalnie mi nie odpowiada, nie podoba mi się, nie kupiłam nic. I później poszłam kupić sobie loda, bo zachciało mi się... A, jeszcze zanim poszłam na lody, no to poszłam do Fretexu, czyli takiego jakby second handu. Tutaj w Norwegii jest jedna sieć, właśnie Fretex się nazywa i tam można kupić sobie rzeczy używane różnego rodzaju. I tam były z kolei dwie kurtki, które mierzyłam, no ale to były kurtki co prawda z pierzem, ale takie lekkie, nie, no nie kupiłam nic. No i poszłam na lody, bo zachciało mi się loda. Kupiłam, chciałam wam pokazać, jakie duże gałki dają w tym. Jedna gałka kosztuje 45 koron, ale naprawdę są bardzo dobre te lody, no i te gałki są wielkie. I nie wiem, czy liznęłam może ze dwa razy tego loda. Już szłam na parking do samochodu i słuchajcie, zaatakowała mnie mewa, nawet nie wiem skąd, nie wiem kiedy, i wyrwała mi tego loda. Więc jestem obrażona i nie chce mi się nagrywać. Tak się wydarzyło, słuchaj. Tak się stało. <laughs> Jest mi smutno. Franca mi wyrwała, podleciała mi jeszcze w ogóle, dobrze, że miałam spięte włosy, bo wplątała mi tak jakby, nie wiem, no pazurami to ona mi, chociaż nie, tak jakby pazurami mi się we włosy tutaj jeszcze mnie podrapała na głowie, tym dziobem swoim wielkim tego loda mi całego, zostało mi kawałeczek taki, kawałeczek wafelka, więc ja go od razu wyrzuciłam, bo zobaczyłam, że z 15 ptaków tych mew leci na mnie, więc szybko <laughs> wyrzuciłam, żeby mnie znowu nie zaatakowały. No także powiem wam, kuźwa, jest mi smutno, no!
Czuję tremę. <laughs> Dobra, cześć. Słuchajcie, piszecie do mnie, pytacie, co się dzieje, czemu mnie nie ma, czemu zniknęłam, czemu na Instagramie w ogóle mnie nie ma, czy ja w ogóle żyję, co się ze mną dzieje. Czuję presję, ale tak jak mówiłam, ja nigdy nie lubiłam nagrywać na siłę i nie zamierzam tego zmienić. Po prostu jakoś jak ja nie czuję flow, to po prostu go nie czuję i tego nie wyczaruję.
Czemu nie nagrywałam? Nie nagrywałam dlatego, że miałam trochę problemów w pracy. Dalej to się jakoś za mną trochę ciągnie. Nie jestem zadowolona absolutnie z tej sytuacji, jaka jest teraz. Były różne spotkania i tam z szefostwem i w ogóle no nie chcę tutaj się w to teraz uzewnętrzniać za bardzo na ten temat, ale nie jest za ciekawie i to znaczy tak, no nic tragicznego się nie dzieje, ale to nie jest sytuacja komfortowa ani dla mnie, ani też dla właścicieli firmy, w której sprzątam, więc trzeba tu jakoś rozwiązać. No i też nie ukrywam, że ostatnio bardzo dużo pracowałam fizycznie i po prostu odbiło się to na moim ciele, moje ciało daje o sobie znać i po prostu mówi mi, żebym zwolniła. Wszystko mnie boli, boli mnie każda cząstka mojego ciała, a moje plecy po prostu czuję, jakbym miała połamane. Więc ostatni tydzień był dla mnie trudny, dlatego nie nagrywałam. Oprócz tego też nie miałam czasu, no bo tak, jak wiecie, ja lecę do Polski teraz już w tym tygodniu odbierać mieszkanie. Dostanę już w końcu klucze, jest ustalona data, jest ustalona godzina, więc miejmy nadzieję, że wszystko dojdzie do skutku. No i właśnie w związku z tym siedzę teraz na komputerze, to znaczy nie akurat teraz, ale ogólnie przez ostatni tydzień i szukam z uporem maniaka <laughs> wszystkich promocji. I ja do tego mieszkania, wiecie, ja dostaję gołe ściany, więc ja będę musiała kupić wszystko, włącznie z gładziami, farbami, podłogami, płytkami, no dosłownie wszystko. Więc siedzę teraz i porównuję ceny sklepowe, wiecie, te wszystkie Castoramy, Komforty, Leroy, nie wiem nawet jakie tam jeszcze sklepy wyrosły za moich czasów, pewnie ich nie było, teraz mnóstwo innych jest. Oglądam te takie największe, najbardziej popularne sieciówki, wiecie, Obi jeszcze tam było, tak? No i porównuję po to, żeby nie tracić czasu, kiedy będę już tam na miejscu w Polsce. Plan jest taki, że moja najukochańsza mama na świecie przyjeżdża specjalnie, nie będę płakać, bo się wzruszę, w sensie <laughs> się wzruszę, będę płakać. Przyjeżdża specjalnie ze swoim mężem samochodem z Niemiec, żeby mi pomóc, bo ja No, przylatuję do Polski z Adasiem i możecie sobie <laughs> wyobrazić, jakie by było to trudne, kiedy musiałabym robić wszystko sama, kiedy nie znam miasta, nie wiem, gdzie co jest. Na nawigacji tak naprawdę musiałabym jeździć z dzieckiem i kupować farby, gładzie i to wszystko. No nie wyobrażam sobie tego, szczerze powiedziawszy, dlatego moja mama przyjeżdża mi pomóc. Przyjeżdżają razem ze swoim mężem. Będą w czwartek rano. Czwartek, piątek, sobota. I w niedzielę albo rano, albo w sobotę jeszcze w nocy. Zobaczymy. Jedziemy razem do Niemiec. I jadę w końcu do mojej mamy na tydzień z Adasiem. Jedziemy wszyscy razem, właśnie samochodem wracamy i tam zostanę tydzień. Żeby sobie odpocząć, żeby spędzić czas. Więc wracając do Polski, tak? W sensie temat Polska, no to mamy tak naprawdę 3 dni, tak? Odbiór mieszkania, później załatwienie, jeszcze trzeba jechać do tej elektryki. Wiecie, ja też jestem zestresowana, bo ja się nie znam, nie wiem, jak to wszystko się robi, jak to wygląda, gdzie to się jeździ, bo ja w Polsce nie mieszkałam, tym bardziej nie tam na północy, bo ja jestem z południa Polski, nie? Więc zajmie to wszystko czasu. Jeszcze muszę jechać do urzędu, złożyć wniosek o dowód, bo mi się dowód w ogóle przedawnił, skończyła mi się, no, po dacie już jest, także jest dowód nieważny. Będzie trochę jeżdżenia, dlatego chciałam wszystko zrobić tak, żeby posprawdzać sobie teraz w necie, jakie są ceny, gdzie są promki mniej więcej, żeby też nie przepłacać. Wiadomo, że nie będę też jeździć i o jakieś różnice, nie wiem, 10 zł tracić czas. Chodzi mi tutaj o takie jakieś większe promki. Jeżeli na przykład znalazłam na farbę, gdzie się opłaci kupić bardziej i gładzie w jednym sklepie, a w innym typowo na przykład płytki też znalazłam jeden sklep, chociaż nie wiem, jaki oni mają asortyment. W necie wydawało się, że całkiem pokaźny i całkiem spory. Więc no, tak to wygląda. Kolejny weekend też prawdopodobnie filmu nie będzie. Nie, nieprawdopodobnie, na pewno nie będzie, bo nie biorę ze sobą tego rzęcha popsutego komputera. Będę wtedy u mamy, w drodze właściwie do mamy. Planujemy chyba jechać na noc, dlatego żeby Adaś spał, no bo Adaś nigdy nie jechał, on najdłużej był 3 godziny w samochodzie i nie wiem, jak on zniesie tą podróż 10-godzinną i dlatego chyba pojedziemy w nocy. Ja wynajęłam sobie mieszkanko na Airbnb, żeby było taniej i żeby było nam wygodniej, dlatego będziemy mieli całe mieszkanie.
Tam w Polsce. No i co? No i trzymajcie kciuki, żeby wszystko poszło sprawnie. Powiem Wam, że ja nie czuję takiej ekscytacji, czuję bardziej stres i taką, nie wiem, jakąś niepewność. Podejrzewam, że już tam będę na miejscu, no to uśmiech mi z twarzy nie zejdzie i będę bardziej podjarana, podekscytowana. Ale na dzień dzisiejszy nie mam jakiegoś w ogóle takiego wow, nie wiem. Może dlatego, że tak naprawdę ja kiedy kupiłam to mieszkanie 1,5 roku temu, to widziałam tylko dziurę w ziemi, <laughs> więc ja nie mam pojęcia. Wiem, jak wygląda budynek, widziałam zdjęcia, byłam na bieżąco informowana o postępach w budowie, ale fizycznie <laughs> tego bloku nie widziałam jeszcze. <laughs> No, także to no ciekawe. Ciekawa jestem. Dlatego nie było mnie na YouTubie i nie będzie mnie jeszcze teraz przez chwilę. Postaram się nagrać coś Wam z zakupów. Pokażę Wam mniej więcej może co wybrałam. Może będzie śmiesznie. Miejmy nadzieję, że będzie. No i że wszystko pójdzie szybko, sprawnie i bezstresowo. Wiem, że ten film jest bardzo krótki i że pewnie po takiej przerwie to liczyliście na jakiegoś super zarąbistego vloga, no ale niestety czekajcie, <laughs> musicie się uzbroić w cierpliwość. Chciałam Wam po prostu tylko dać znać, że u mnie jest wszystko w porządku, no wszystko w porządku, no o tyle, o ile. Czekam dalej na informacje ze szpitala, dodzwoniłam się ostatnio do nich i mieli oddzwonić do mnie, nikt do mnie nie oddzwonił, po prostu ręce opadają. Ogólnie czuję się w miarę spoko, no z tą pracą jest tak średnio, średnio nieciekawie. No i tyle. No, trzymajcie kciuki, żeby wszystko poszło. Trzymajcie po prostu za mnie kciuki, no. Trzymajcie się. Pa. Nie, nie pa. Pa!